Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale CzasToPieniądz, czyli kanale, na którym uczę szeroko pojętego zarabiania w internecie i nie tylko. I w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak będziecie mogli zarabiać darmowego bitcoina albo też inne kryptowaluty właśnie przez internet. Są to dosyć proste sposoby dla osób, które nie ukończyły 18 lat, tak samo tego bitcoina czy tam inną kryptowalutę potem będziecie mogli sobie wymienić na złotówki. Jest to dosyć sprawdzony sposób i też zaraz Wam o tym dokładnie opowiem, jak to działa. Tak więc jeszcze przed rozpoczęciem tego odcinka chciałbym Was zachęcić do dołączenia na serwer Discord, na którym wszystkie nowe sposoby na zarobek w internecie otrzymujecie jako pierwsi oraz dodatkowo, jeśli dopiero zaczynacie swoją przygodę z zarabianiem w internecie, tak samo zachęcam Was do zapisania się na darmowy kurs, w którym pokazuję podstawy dotyczące tego tematu, a my już możemy sobie przejść do konkretów. Tak więc stroną, o której będę opowiadał w dzisiejszym odcinku, jest CoinTiply i na niej jest to po prostu taki kranik kryptowalut i po prostu za wykonywanie różnych zadań, o których zaraz Wam tak samo powiem, będziecie mogli tutaj zarabiać sobie pieniądze, no i to będzie albo w kryptowalucie Bitcoin, albo bodajże w Litecoinie, Dashu i tak dalej. I potem będziecie mogli sobie to wypłacać akurat na przykład giełdę Binance i na tej giełdzie Binance jest to też fajna opcja, jeśli osoby, które tutaj nie ukończą 18 lat, mogą tutaj spokojnie sobie założyć konto, bo nie trzeba się weryfikować i dzięki temu będą sobie mogły właśnie takie darmowe kryptowaluty przesyłać i sobie tutaj trzymać. Ja mam uzbierane do wypłaty, zaraz wam też pokażę, jak to wygląda z wypłatami, więc ja sobie tutaj nacisnę ten przycisk Withdraw. I teraz muszę poczekać, aż to się wszystko załaduje. Widzicie, że tutaj są różne możliwości wypłat właśnie w Bitcoinie, w Doge'u, w Dashu oraz Litecoinie. W Bitcoinie jest jakby ten minimum tych punktów największy i w tym momencie trzeba mieć 50 tysięcy punktów, żeby sobie to wypłacać. Ja mam 161 tysięcy punktów, więc też bez problemu będę mógł sobie właśnie tutaj to już wszystko wypłacić, więc ja tak samo przejdę sobie tutaj na giełdę Binance, do niej też zostawię link w opisie, jeśli ktoś nie ma na niej konta i pokażę Wam, jak to wygląda. Trzeba sobie wejść tutaj w Wasz portfel, ja sobie w niego tutaj oczywiście wchodzę. Teraz sobie jeszcze tutaj nacisnę w ten Fiat and Spot i wybiorę sobie akurat kryptowalutę Bitcoin i tutaj dam właśnie tą zakładkę Deposit. I teraz musimy tutaj wybrać akurat network, damy sobie na Bitcoinie zwykłą tą sieć całą. Kopiujemy ten adres i wtedy sobie tutaj wklejamy adres do przesłania tych kryptowalut i tutaj też trzeba troszeczkę poczekać, jeśli chodzi o tą wypłatę, więc ja sobie teraz muszę tutaj jeszcze wpisać moje hasło, żeby zatwierdzić tą całą wypłatę i wypłacamy to sobie. Jeszcze w tym odcinku bodajże z tego, co kojarzę, nie uda nam się, jeszcze dostanę tutaj właśnie weryfikację mailową, więc też muszę sobie tutaj wejść na niego. I tutaj tak samo muszę potwierdzić po prostu, że wykonuję tą płatność i tak już jak wcześniej powiedziałem, dajemy sobie approve payment i wszystko jest ok. Tylko jeśli chodzi akurat o tą wypłatę, która teraz już została tutaj właśnie zatwierdzona, no nie dostanę prawdopodobnie tych bitcoinów natychmiastowo, może się okazać, zaraz zobaczymy, ale myślę, że to troszeczkę jeszcze potrwa, zanim to wszystko zostanie wypłacone. Ewentualnie mogę sobie tutaj zaraz odświeżyć, czy coś idzie, bo też może się okazać, że będziemy musieli troszeczkę na to poczekać, więc myślę, że w tym filmiku akurat ta wypłata do nas nie dojdzie, ale teraz mogę Wam pokazać też mniej więcej, jak tutaj wygląda właśnie cała ta strona i na czym tutaj możemy sobie zarabiać, więc oczywiście znowu sobie przejdziemy do tego dashboardu.
I w tym momencie powiem Wam, że tutaj są różne takie offerwalle, na których po prostu też będziemy mogli naprawdę bardzo dużo punktów zdobyć. Najbardziej tutaj w ogóle opłacalną teraz według mnie rzeczą jest właśnie ściągnięcie sobie tej gry Broad Kings na telefon i tutaj dobicie bodajże chyba któregoś tam 11 levela w przeciągu 21 dni i dostaniecie za to 78 tysięcy coinów, co wynosi właśnie dosyć dużo pieniędzy, bo to wyjdzie Wam chyba 78 dolarów bodajże, z tego co ja tutaj miałem właśnie te 16 tysięcy coinów i to było warte 16 dolarów, więc naprawdę to jest bardzo opłacalna opcja jak na ten moment, żebyście sobie tutaj akurat mogli sobie z tego skorzystać, więc ja też tutaj nie nacisnąłem tego, więc teraz muszę jeszcze raz tutaj to zrobić. I tutaj widzicie, że macie ten specjalny link i tutaj widzicie, że jest akurat dla użytkowników, którzy są akurat na Androidzie i wystarczy otworzyć ten specjalny link u Was na tym koncie, akurat jeśli chodzi o telefon Wasz, i z tym takim specjalnym linkiem przekierowującym musicie zdobyć 11 level w przeciągu tych 21 dni i zarobicie naprawdę bardzo dużą ilość punktów, więc ta oferta też może się akurat okazać, że ona zostanie tutaj niedługo wyłączona, więc według mnie warto jakby sobie z niej korzystać. Jest to taka według mnie najlepsza opcja, jeśli dopiero zaczynacie, właśnie jeśli się zarejestrujecie na tej stronie. Ale teraz przechodzimy sobie dalej. Jest coś takiego właśnie jak ten darmowy kranik kryptowalut, więc ja też mogę sobie z tego skorzystać i wtedy tutaj wystarczy sobie nacisnąć roll and win i tak samo jeszcze tutaj muszę wpisać takie potwierdzenie, że nie jestem robotem, więc ja sobie to szybko wpiszę i po prostu też już jak tą kapcię sobie zrobiliśmy, tylko tutaj bez sensu mam włączone głośniki, to ja sobie tutaj wyłączę i akurat widzicie, że już na samym starcie po prostu tutaj 27 coinów udało mi się wygrać i z tego kranika możecie sobie korzystać co 12 godzin i też widzicie, wystarczy sobie tutaj nacisnąć i zrobić tą kapczę i też po prostu dostajecie te coiny. No jak widzicie, na razie no nie są one bardzo dużo warte, ale może się też okazać, że tutaj możecie zdobyć na przykład maksymalnie bodajże 100 coinów. Teraz możemy sobie przejść dalej, tutaj też są te PTC Ads i tutaj po prostu będą pewnie reklamy, na których będziecie mogli właśnie tak samo jeszcze sobie zarabiać za po prostu wchodzenie w nie i ich oglądanie przez te 8 sekund. Też pokażę, jak to działa, tylko muszę się upewnić, czy nie mam adblocka włączonego tak dla bezpieczeństwa. I widzicie, że teraz po prostu wyświetla się tutaj jakaś reklama z jakimiś tam ptaszkami, to nawet nieważne, co tutaj jest. I widzicie, że tutaj zostały nam 4 sekundy, musimy sobie poczekać, więc jeszcze to nam chwilę zajmie. Myślę, że już jest ok, zaraz zobaczymy. I teraz tutaj też jeszcze będziecie musieli się potwierdzić, że nie jesteście robotem i tutaj widzicie, że macie po angielsku napisane, żebym akurat sobie First Aid Kit zaznaczył, czyli tutaj akurat tą apteczkę, żeby potwierdzić się i w tym momencie tak samo te punkty zostaną dodane do mojego konta, tylko teraz tutaj to mi się jeszcze nie wyświetliło, więc muszę to sobie wyłączyć. Widzicie, że tak samo już mam 27 tych coinów, więc tutaj też można sobie wchodzić w te reklamy i to też jest dosyć, dosyć proste, musicie poczekać bodajże 4, 5, 8 sekund, żeby tutaj akurat mieć możliwość, no nawet już mi się tutaj wszystko ogarnęło i muszę nacisnąć teraz portfel, więc tak samo naciskam sobie na portfel i już te moje kolejne punkty zostały dodane na moje konto. Kolejną opcją akurat do zarabiania tych punktów jest taka gra multiplayerowa i teraz pokażę Wam, o co tutaj mniej więcej chodzi, ponieważ no też tutaj jest troszeczkę ryzyko z tym i zaraz Wam tutaj pokażę, jak to działa, ponieważ też możecie tutaj akurat stracić te punkty i tutaj po prostu walczycie jakby o tym, zaraz też no wejdę w to i zobaczycie, o co chodzi. Musicie wybrać konkretny jakiś taki przycisk, jeśli akurat będzie taki diament, bodajże czemu mam włączone głośniki, a nie, myślałem, że i widzicie, że tutaj teraz mam 14 coinów i w tym momencie też mogę sobie znowu nacisnąć, jeśli tutaj nie będzie tego diamenta, to będzie sytuacja, że stracimy te coiny, więc widzicie, że teraz po prostu zabetowałem te 10 coinów i zarobiłem 21, więc teraz mogę sobie akurat wziąć tą wygraną i w tym momencie no po prostu zarobię no, dodatkowe te 10 coinów, ale też mogę jeszcze raz sobie nacisnąć gdzieś tam i zobaczymy, czy tam wyświetli nam się skała, czy nie. Udało nam się akurat tą skałę wycisnąć, więc teraz możemy sobie wziąć tą wygraną i dzięki temu jakby tutaj zarobiliśmy te coiny, ale też może być taka sytuacja właśnie, że no możemy akurat przegrać te punkty, więc zaraz Wam też pokażę, jak to działa. Możemy jeszcze raz sobie tutaj wziąć nawet teraz te 20, startujemy sobie tę rundę, chyba że po prostu zrobimy znowu od 10, tak będzie w sumie wygodniej, żeby też nie stracić, czy chyba teraz nie jest taka możliwość. I widzicie, że też znowu będę musiał tutaj akurat szukać sobie tych kryształów, więc ja już sobie tutaj nacisnę byle co. Widzicie, że teraz już przegrałem i tutaj straciłem te kryształy i w tym momencie akurat też po prostu te 10 punktów, które teoretycznie tam zarobiłem, w sumie postawiłem, przegrałem, więc tutaj też jest ryzyko akurat utraty tych punktów, jeśli chodzi o tą grę multiplayerową. Teraz możemy sobie z niej wyjść, ale jest tutaj też okazja po prostu do zdobywania tych punktów, jeśli ktoś ma farta, to też może sobie z tego korzystać, ale tak jak mówiłem, tutaj jest ryzyko akurat utraty tych punktów i tak samo jest jeszcze opcja, tak samo tutaj można sobie grać w gry i w tym momencie, jeśli sobie będziemy grali w te gry, to tutaj też będziecie mogli sobie zarabiać te pieniądze. Są to takie proste gierki, zaraz Wam tutaj pokażę, jak to wygląda i widzicie, że tutaj będę zarabiał 10 tych punktów, jeśli tutaj akurat ten mój no ten pasek będzie na te 100% w sumie wypełniony, więc ja mogę sobie wejść w jakąś tam grę i po prostu za to, że będę sobie w nią przez chwilę grał, są to po prostu takie gierki online, to będę mógł sobie na tym zarabiać. I tutaj też chodzi o to, że będą wyświetlane Wam reklamy i na tych reklamach zarabia właśnie osoba, która, no nie ukrywając, tutaj stworzyła te gry, ale po prostu oni się też dzielą tym zyskiem waszym, tylko tutaj widzę, że ta gra nie działa nam, to sobie wejdziemy na jakąś inną, uznajmy, że może na taką, nie wiem, czy to będzie jakaś taka ciekawa. Teraz muszę zaakceptować i zaraz zobaczymy, czy tutaj coś nam się wyświetli. Nie wiem, chyba mam problem przez to, że teraz jestem na Operze i pewnie jak ja sobie wejdę z Google Chrome, to te gry by spokojnie sobie działały, bo tutaj widzicie, że coś mi się nie za bardzo ładuje, więc będę musiał chyba przenieść się akurat na Google Chrome. Tak szczerze jestem zdziwiony, że coś tutaj nie działa, ponieważ ja z tych gierek też korzystałem, może jest to problem taki przejściowy i tutaj jest to nie z mojej winy, tylko po prostu akurat tutaj coś robią, ponieważ ja pamiętam, że też na Operze tutaj na spokojnie to działało. Teraz się przelogowałem na akurat Google Chrome i też po prostu wszystko tutaj stoi. Jest to dziwna sytuacja, może po prostu tak samo to zostanie naprawione za jakiś czas i u Was już to będzie bez problemu działało, ale teraz na ten moment nagrywania tego filmiku tutaj po prostu się nic nie ładuje, więc może to jest akurat sytuacja właśnie twórców tych różnych gierek i całej tej strony, że tutaj coś nie działa, no ale w tym momencie akurat u mnie to się nie wyświetla, więc też nie mogę Wam tutaj wszystkiego teraz pokazać. No i teraz kolejną możliwością właśnie zarabiania tych punkcików jest skorzystanie właśnie z tej ściany ofert i tak samo tutaj, tak jak mówiłem, najlepszą opcją akurat dla Was według mnie jest po prostu zagranie sobie w tego Broad Kings, ponieważ tutaj z tego, co właśnie widzę, można uzyskać 78 tysięcy tych punktów, co jest równowartością 78 dolarów, czyli można nawet 350 zł w ogóle tutaj zarobić. Tak samo jest tutaj taka gra King of Avalon i tutaj można zarobić 25 dolarów, więc to tak samo wynosi mniej więcej 100 zł i też z tego można sobie skorzystać. Tutaj nawet też nie trzeba w konkretnym czasie bodajże tego robić, tylko tutaj można po prostu sobie nabić ten 17 poziom i tutaj też widzicie, że nie ma takiej akurat sytuacji, że niestety będziecie musieli to zrobić przez określoną ilość czasu, na przykład jak tutaj w tych Broad Kingach i tutaj trzeba akurat w przeciągu tych 21 dni wbić ten 11 poziom, a tutaj też jest taka oferta, ale tutaj widzicie, że 12 poziom się wbija w przeciągu 7 dni, co jest w ogóle bez sensu, więc tutaj akurat ten 11 poziom, jakby ta oferta tutaj to jest najlepsza, ponieważ tutaj jak widzicie ten 11 poziom jest tutaj do wbicia w przeciągu tych 21 dni. Tak to mniej więcej wygląda, jeśli chodzi akurat o tą ścianę ofert. I tak samo tutaj jeszcze są takie ankiety do wypełnienia. Ja o tym też nie będę za dużo się opowiadał, ponieważ tutaj wiecie, jak działają ankiety mniej więcej. Jeśli chodzi o instalowanie aplikacji, to tutaj tak samo jest taka opcja po prostu skorzystania sobie z tego. To też jest dosyć proste, często tutaj na kanale o tym pokazywałem, ponieważ też nie chcę za bardzo przedłużać tego odcinka, więc jeszcze taką fajną opcją według mnie jest oglądanie wideo, ale tutaj jeśli chodzi o oglądanie tych filmów, tutaj nie każdy kraj się do tego zalicza, więc jeśli chodzi o Polskę, to jedynie tutaj ta trzecia opcja jest dostępna dla nas, ale tutaj widzicie, że też są raczej takie po prostu ankiety, więc w tym momencie akurat to wideo dla osób, które mieszkają w Polsce, niestety nie jest dostępne, chyba że po prostu sobie zmienicie wasze IP, to myślę, że wtedy bez problemu będziecie mogli sobie na tym zarabiać. Więc tak to wygląda, jeśli chodzi o tą stronę, jest ona dosyć prosta i też po prostu jest wypłacalna. Na ten moment po prostu też wiem, że raczej te bitcoiny do mnie nie dojdą tego samego dnia. Też sobie tutaj odświeżyłem i widzicie, że niestety jeszcze tego nie mam, więc ewentualnie jeśli akurat tutaj wypłata do mnie dojdzie po jakimś czasie, mogę nagrać taką aktualizację w tym, żeby też pokazać, że ta strona spokojnie wypłaca te pieniądze, ponieważ jeśli chodzi o tą stronę, jest ona naprawdę wypłacalna, ale też ja zazwyczaj na moim kanale nagrywam takie aktualizacje o różnych sposobach, o których opowiadam, żeby też pokazać na 100%, że tutaj te strony wypłacają, Jest to taki dodatkowy filmik, więc po prostu tak samo jak tutaj na moim konto przyjdzie te 16 dolarów, też Wam o tym tutaj pokażę. Więc no to już byłoby na tyle w tym dzisiejszym odcinku. Przypominam także o dołączeniu na serwer Discord, na którym wszystkie nowe sposoby na zarobek w internecie otrzymujecie jako pierwsi oraz tak samo jeszcze zachęcam Was do dołączenia na darmowy kurs, w którym pokazuję podstawy dotyczące zarabiania w internecie. A ja już się z Wami żegnam, tak więc do zobaczenia, trzymajcie się, no i cześć!